Jest dzisiaj z nami na Profbud Arenie Kamil Piątkowski, zawodnik Red Bull Salzburg. Kamil brał przed chwilą udział w treningu drużyny Beniaminka U17, czyli naszej klasy sportowej. Kamil, jak wrażenia po tym treningu?
Ale dla mnie super, super wyzwanie, super, super dzień przeżyty i tutaj trening zrobiony, dlatego bardzo mile tutaj przyjeżdżam i po prostu cieszę się, że mogę tu potrenować, nawet czasu do czasu tak z chłopakami, żeby im pomóc, pokazać coś, nawet podpowiedzieć w jakichś istotnych sprawach dla nich, nie wiadomo, bo w piłce no, piłka jest ciężka, <laughs> można tak powiedzieć. Jest dużo wyzwań, jest dużo pokus, dlatego ja gdzieś tam jestem na tym wyższym levelu tymczasowo, więc na pewno mogę dać parę dobrych wskazówek, które mogą im się przydać na przyszłość, dlatego cieszę się, że fajnie mnie tu przyjęli zarówno chłopaki, jak i dziewczęta, również trenerzy i że mogę się tu czuć jak w domu.
Trochę pobiegałeś z chłopakami tutaj, poziom, jak oceniasz?
Tak, jak najbardziej. Mówię, tutaj chłopaki dużo walczą. Cieszę się w to też, że przyjeżdżasz tutaj po paru latach i możesz zobaczyć chłopaki, którzy też lubią to robić, kochają to robić i nie przestają, ponieważ to jest moim zdaniem najważniejsze, żeby gdzieś tam osiągnąć jakiś cel w swoim życiu, żeby gdzieś iść na wyższy level, żeby po prostu kochać się to, co robi. Ja tu zauważyłem, że ci chłopaki to po prostu kochają. Biegają, walczą, <laughs> faulują się, ale to jest mega ważne. Wiadomo, są jeszcze młodzi, jest ogromna, dużo, może ogromne, dużo, dużo do nauki, ale to jest normalne. Też byłem młody, też wiem, ile mnie to kosztowało i wiem, ile siły, energii w to włożyłem. Dlatego mają jeszcze dużo czasu, ale fajne jest to przede wszystkim, że tak jak mówię, kochają to robić i nie przestają, ponieważ o to chodzi w piłce nożnej. Jeżeli to lubisz, jeżeli to kochasz, jeżeli się w tym sprawdzasz, robisz wszystko na 120%, to potem to wychodzi.
Tak jak tutaj po treningu chłopakom mówiłeś, ważna jest, żeby pójść do przodu, ta odwaga, taka boiskowa trochę bezczelność, bo śmialiśmy się tutaj trochę z tego, że jeden z zawodników cały czas tą siatkę próbował ci założyć.
Tak, i o to chodzi. Właśnie tu się zacząłem śmiać, że tutaj każdy powinien, przychodzę na przykład, dajmy na to ja, który gram teraz gdzieś tam wyżej, to każdy powinien mnie faulować, wiesz, kopać. Oczywiście chłopaki uważają, znają sobie sprawę, ale właśnie to jest ta pewność siebie moim zdaniem, że nieważne jaki jest zawodnik na boisku, nieważne skąd jest, nieważne jak się nazywa i ma nazwisko, czy gdzie gra, każdy jest taki sam. Gramy tutaj 11 na 11 z jednym sędziem i dwoma bramkami, z jedną piłką, dlatego myślę, że to było fajne właśnie, że właśnie nawet taki chłopak, który chciał mi zakładać całe siatki, on był odważny, on chciał to robić, on w to wierzył. Ta wiara jest bardzo ważna, dlatego ja się akurat w to mega cieszyłem. Nie wiem, czy mu się udało złożyć, czy nie, bodajże jedną, dlatego też było bardzo, bardzo śmiesznie, ale o to w tym właśnie wszystkim chodzi, żeby mieć z tego fun i przede wszystkim, żeby być pewnym siebie i nie bać się, bo to na pewno jest duży, duży plus, gdy jesteś gdzieś tam mocno, mocno pewny siebie na boisku i wiesz, że twoje umiejętności są gdzieś na wysokim poziomie i możesz zrobić dosłownie wszystko.
Kamil, jeszcze jedna taka sprawa, bo 2 dni temu odwiedziłeś nas tutaj w Beniaminku po raz pierwszy, dzisiaj jesteś po raz drugi. 2 dni temu ten Międzynarodowy Dzień Trenera Piłkarskiego, wizyta u Marka Adamiaka.
Tak.
Nie grałeś w Beniaminku, ale często nas odwiedzasz, nie?
Nie grałem w Beniaminku, grałem co prawda w Karpatach, ale trener Adamek był moim trenerem w szkole, kiedy tu chodziłem i również w Karpatach, i również w kadrze Podkarpacia, kiedy grałem też u niego. Bardzo mocno myślę, że zżyliśmy się, mamy cały czas kontakt, to jest dla mnie też również ważne, ponieważ ja też chcę być tym samym człowiekiem jak zawsze, nieważne od niczego, chcę trzymać tylko i wyłącznie kontakt z ludźmi, którzy po prostu byli w moim sercu zawsze i są, którzy mi pomogli w tym wszystkim. A trener Adamek jest jedną z takich osób, kiedy było źle, zawsze był, kiedy było dobrze, również był zawsze. Dlatego to jest dla mnie mega ważne, że nigdy we mnie też nie przestał wierzyć, wiedział dobrze, czy grałem w Zagłębiu, czy jak jeszcze nie grałem w Ekstraklasie i byłem na ławkach, byłem w czwartej lidze, dzwonił do mnie, pytał się, co tam, jak tam, czy byłem w Rakowie, kiedy nie grałem, również cały czas byliśmy w kontakcie. I to jest dla mnie mega ważne, dlatego ja uwielbiam tu przyjeżdżać, bo czuję się tutaj jak w domu, jak mam być szczery. Lubię spędzać czas tutaj, lubię rozmawiać dużo, nie wiem, no tak po prostu spędzać tu swój wolny czas, kiedy jestem w Jaśle, kiedy przyjeżdżam do swojej rodziny, ale tak jak mówię, ja też się czuję, jakby to była moja rodzina, ponieważ spędziłem tu piękne 3 lata i zawsze o tym będę wspominał, nieważne, czy będę miał 35 lat, nieważne, gdzie będę grał, zawsze będę wspominał, że jednak w Krośnie czułem się naprawdę jakbym po prostu w domu.
Też tutaj w Krośnie chodziłeś do klasy sportowej. My w Beniaminku otworzyliśmy pierwszy rok tej klasy sportowej. Dzisiaj właśnie trening z chłopakami, którzy rozpoczęli tą naukę. Jak myślisz, jak dużo dało tobie to, że chodziłeś do tej klasy sportowej, że jakby cały czas miałeś styczność z tą piłką, no dzień w dzień, nie?
Na pewno dużo, ponieważ ja w sumie jak przyszedłem, miałem bodajże 13 lat, no i zamieszkałem w internacie. To było dla mnie coś nowego, czyli wiadomo, 5 dni poza domem, oczywiście z Jasła nie jest daleko, ale jednak te noce i te dni spędzam tutaj w Krośnie, więc musiałem się nauczyć wszystkiego, samodzielności przede wszystkim w tak młodym wieku. To nie jest łatwe, zwłaszcza też dla rodziców moich, którzy mnie puścili w tym młodym wieku tutaj, bo to zdaję sobie sprawę, że teraz gdzieś tam po latach, jak mam już prawie 23, że czy ja bym puścił swoje dziecko nawet 20 km do internatu w wieku 13 lat, no nie wiem. Jest to zastanawiające. Oczywiście no teraz jako to, że sam przeżyłem takie coś, wiadomo, że raczej tak, ale nie było mi łatwo, dlatego dało mi to ogromnie dużo pewności siebie, poznałem wielu, wielu, wielu przyjaciół, z którymi mam kontakt do teraz, kiedy mieszkałem w internacie, poznałem wiele dobrych osób, wiele dobrych trenerów również, którzy mi pomagają do dzisiaj. Dlatego myślę, że to jest po prostu taki, to był taki mój start do tego, do czegoś większego. Oczywiście to nie idzie wszystko tak szybko, jakby się chciało i to musi iść małymi kroczkami, bo wiadomo, u mnie może to poszło dosyć szybko, jak mam być szczery, bo gdzieś w wieku 20 lat zacząłem grać, nawet 19, zaraz reprezentacja, zaraz duży transfer.
Ale nieraz trzeba być cierpliwym. Ja mówię to, że ja nie jestem cierpliwy, to fakt, ale jednak czasami to gdzieś boli tak bardzo, że no ta cierpliwość jest jednak ważna i trzeba po prostu stąpać mocno po ziemi, być pewnym siebie, czy jesteś na boisku, czy też w życiu. Bo to jest, myślę, też taka lekcja życiowa, kiedy tu jesteś. Wiadomo, jesteś młodym zawodnikiem, ale myślę, że to jest też lekcja życiowa. Musisz iść sam do szkoły, musisz wstać, musisz sobie coś robić do jedzenia, musisz się nauczyć sam, nie masz już nikogo obok, masz tylko kolegów, którzy albo cię będą ciągnąć w dół, albo cię będą ciągnąć do góry. To zależy. Wiadomo, no jest tutaj, nie wiem, 20-30 chłopaków, nie każdy będzie grał na bardzo wysokim levelu, dlatego to jest pytanie, kto z tych wszystkich chłopaków to wytrzyma. To nie jest pres, to nie jest stres ani nic, bo nie ma takiego czegoś, ale ten taki po prostu namiał tego wszystkiego, namiał, czyli z prawej strony ktoś ci będzie mówił, a chodźmy tu, zrobimy to ćwiczenia, wszystko tak, a z drugiej strony, a dobra, nie chcę, zobaczymy, może jutro zrobimy albo nie dzisiaj, bo jesteśmy zmęczeni, dlatego zależy, którą stronę wybierzesz. Wybierzesz tą dobrą, może faktycznie będziesz pracował tak mocno, że będziesz kiedyś na tym poziomie. Jeżeli wybierzesz tą lewą, czyli tą złą, no to wiadomo, sami odpowiedź.
To tak na koniec jeszcze dla twoich sympatyków, jak zdrówko, ile ta przerwa, kiedy wracasz do treningu w Salzburgu?
Zdrówko, no wiadomo, teraz było gdzieś tam z tym źle, nawet bardzo źle, zwłaszcza gdy przyjechałem po wakacjach, bo przykra kontuzja, która mi się w sumie zdarzyła na treningu, naderwałem mięsień, potem była nowa kontuzja. Na szczęście wyleczyłem się dosyć sprawnie, od 2 miesięcy jestem zdrowy, w pełni zdrów, w pełni treningu. Również dostałem już możliwości gry, również dostałem możliwość gry od trenera, kiedy tam spędziłem na boisku około 300 minut. Dlatego to też jest dla mnie bardzo ważne, że już w tym sezonie już zagrałem. A co będzie dalej, zobaczymy. Najważniejsze, tak jak mówię, w tym momencie dla mnie jest zdrowie. Spełnienie się i zdrowie przede wszystkim, bo w tym zdrówkiem ostatnio było nieciekawie. Nie wiem czemu. Jest to duże pytanie również dla mnie, ponieważ jestem typem, który jest profesjonalistą i patrzę na wszelkie detale, ale może trzeba coś z tym zmienić. Nie chodzi tu o iście w dół, że nie być takim profesjonalnym, tylko po prostu jakieś metody swoje zmienić na różne metody, na inne metody. Dlatego na dzień dzisiejszy wszystko w porządku, nie czuję niczego, jestem zdrowy jak ryba i mogę cieszyć się grą nawet tutaj na balonie w Krośnie, więc to jest piękne.
Super. Kiedy wracasz do Austrii? Kiedy treningi?
Do Austrii wracam za tydzień, teraz mi zostaliśmy troszkę wolnego, żeby sobie odpocząć po lidze. No i mamy rok przygotowawczy chwilę i potem na święta do domu.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.